Hej, siemaneczko, więc wczoraj byłem na wykładzie od pana Piotra Krupy, prezesa Kruk S A, który był organizowany przez Koło Naukowe Hosse Pro Capital z Wrocławia. Mega pozdrawiam. No i zadałem mu takie pytanie, żeby troszkę zobaczyć, co on uważa na temat aktualnej wyceny Kruka. On to też miał w swojej prezentacji, ale też powiedział, że go to denerwuje, że Kruk jest tak nisko wyceniony. Powiedział tak, że jakby <laughs> był w jakimś innym biznesie, sprzedawał buty czy inne rzeczy, to pewnie by miał P E dwadzieścia. A tak jak widzimy teraz, P E Kruka to jest poniżej dziewięciu, więc jest to dość nisko, ale zobaczmy, czy naprawdę Kruk jest taką dobrą spółką i jest tak dobrze wyceniany, czy tylko pan Piotr tutaj jest, e, biased, no i po prostu jest to jego firma, więc się dobrze wypowiada. Więc spójrzmy sobie najpierw na wskaźniki, e, wyceny, czyli takie rzeczy jak cena, zysk, wartość księgowa i tak dalej. Ok, dobra. Tutaj mamy cena, zysk na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat i tutaj widzimy, że mediana to jest dziewięć. Aktualna, mm, cena, aktualne P E to jest osiem kropka siedem, więc nie mamy tutaj odczytu, który byłby znacznie poniżej tej mediany. A jeżeli s-, spojrzymy sobie, mm, na jej wartości w ostatnim czasie, no to najwyżej było tutaj, a, to P E w okolicach jedenastki. Wcześniej, dużo wcześniej, a, tutaj w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym to P E mega wyskoczyło, ale to ze względu na to, że cena, a nie cena, tylko zyski tej firmy mocno wtedy spadły, ale jak widzimy na przestrzeni lat wcześniejszych, tutaj P E kształtuje się w okolicy między piętnaście a dwadzieścia, więc na pewno ma większy potencjał ta firma na, a, to P E wyższe, no ale jednak w stosunku do mediany to tutaj nie ma takiego gigantycznego niedowartościowania. No ale jest to spółka WIG dwadzieścia, jeżeli sobie wpiszemy WIG dwadzieścia P E sto Q, to jest taka fajna stronka syty O O Q, tutaj możemy różne rzeczy na temat polskiej giełdy znaleźć. Tutaj mamy na przykład WIG dwadzieścia, no to aktualnie indeks WIG dwadzieścia, e, ma P E szesnaście kropka cztery, szesnaście i pół około, więc jest to prawie że dwa razy więcej niż ten Kruk, w którego właśnie, e, Kruk wchodzi w skład tego indeksu. Dodatkowo, co jest jeszcze ważne, to jest fakt, że spółki WIG dwadzieścia o wiele wolniej rosną od Kruka, ponieważ tam jest dużo firm Skarbu Państwa, No wiadomo, tam politycy siedzą w zarządzie i rozkradają część. Dobra, może przesadzam, ale no zdarza się tak, że na przykład robią emisję akcji za pomocą publicznych pieniędzy, piorą te pieniądze. Oczywiście ci politycy często też nie chodzą do tej pracy albo się nie znają nawet, tylko po prostu mają tam stołki i w zamian za to oni no po prostu robią to, co partia mówi, albo no wiadomo, jak tam polityka wygląda. A więc spójrzmy sobie jeszcze na wzrost Kruka, bo to też będzie dla nas bardzo ważne, bo ok, to P E jest niskie, dziewięć, szczególnie w stosunku do indeksu, może do historycznych wartości dla tej firmy nie do końca, ale ważny byłby, e, też spojrzeć sobie na wzrost. Tutaj jak widzimy, wzrost jest dość duży, ale odpalmy sobie jeszcze raporty finansowe, raport zysków i strat. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Tak, wszystko jest git. Przy-, dobrze. I tutaj mamy przychody. I co nas interesuje, to będzie średni wzrost. Więc tutaj mamy wzrost w okolicach siedemnastu do osiemnastu procent w skali roku, więc jest to naprawdę solidny wzrost. Jest to bardzo mocny wzrost, znacznie wyższy niż wzrost, e, indeksu, przychodów spółek z indeksu, e, WIG dwadzieścia, więc na pewno te niskie wyceny P E, no coś tutaj jest nie halo. Tutaj raczej ta, ta firma, tak patrząc na pierwszy rzut oka, jest niedobrze wyceniona, jest tania, ze względu na to, że nie dość, że mamy niskie wskaźniki, takie jak cena do, mm, przy-, do zysków, mamy również wysoki wzrost tej firmy, gdzie zarówno niskie wskaźniki, bardzo dobre wskaźniki, jak i wysoki wzrost, no raczej nie idą w parze, więc tutaj mamy coś, co na pierwszy rzut oka przynajmniej wygląda mm, pozytywnie. Dodatkowo możemy też zobaczyć, że firma działa na, jest wysokomarżowa. Mm, tutaj mamy na przykład marżę brutto. Zobaczmy sobie, że mediana marży brutto jest na poziomie sześćdziesięciu procent. Ona praktycznie, no teraz spadła do pięćdziesięciu trzech procent, ale to dalej jest bardzo, bardzo, naprawdę bardzo świetna marża. A biznesy marżowe mają tendencję do wysokiego wzrostu, ponieważ mogą bardzo dobrze reinwestować zarobione pieniądze, więc to wygląda świetnie. Tutaj możemy dodatkowo przyjrzeć się a, innym, innym marżom. Jezus Maria, to na pewno jest ta spółka? Nawet nie wiedziałem, że ona ma takie marże. Myślałem, że ma niższe, szczerze. Um, Okej, już wiem, o co chodzi. Tutaj ona ma e, dość niskie R O A, ale ma bardzo dobre e, marżę operacyjną, marżę netto.
Ona może mieć niskie R O A ze względu na to, że ta spółka skupuje dużo różnego typu. Mm, Ona w ogóle ma dziwną księgowość. Ona ma dziwną księgowość, ponieważ ona skupuje różnego rodzaju długi e, i później je ściąga, ale no nie jest to taka, nie jest, na pewno nie analizuje się to tak, e, tak prosto ze względu na specyfikę jakby jej księgowości, e, co będzie najprawdopodobniej widoczne w, w cashflowach. Więc tutaj mm, cashflowy z działalności operacyjnej są na minusie, a cashflowy z działalności e, finansowej będą na plusie i to nie jest, e, więc mamy tutaj no, taką sytuację, że oni, ok, pozyskują dużo mm, pieniędzy za pomocą długu, czyli dużą ilość akcji emitują, mm, korzystają też z dofinansowania z banków i tak dalej, skupują te długi od różnych instytucji i później kontaktują się z dłużnikami i zbierają od nich e, pieniądze. Więc no tutaj ta sytuacja e, wygląda, wygląda specyficznie. Tutaj jest duży change in working capital na przykład, ale jeżeli spojrzymy sobie na zyski, przychody z działalności operacyjnej, no to one są tutaj na, na plusie. E, stabilnie rosną oprócz tego okresu w dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym, czyli to jest ten okres covidowy, wtedy mieli e, no, pewne problemy. Dla nich też dużym zagrożeniem są zmiany stóp procentowych, ale oni oczywiście mają swój dział zarządzania ryzykiem, gdzie to sobie wszystko ładnie obliczają, się zabezpieczają i tak dalej. Dodatkowo jak spojrzymy sobie na cena wartość księgowa, tutaj też widać, że aktualnie ona jest nisko, czyli mediana jest dwa przecinek dwa, a aktualnie cena wartość księgowa to jest jeden przecinek siedem, więc troszkę niżej. Możemy sobie spojrzeć tutaj w ostatnim e, okresie dwa tysiące dwudziestym piątym można było Kruka nawet nabyć za trzysta pięćdziesiąt złotych za jedną akcję, no aktualnie on jest troszkę wyżej, ale dalej myślę, że, że jest to w porządku, mm, w porządku miejsce. A jeżeli chodzi o zadłużenie, to ono też jest w normie. Oni tutaj dość mocno z tego długu korzystają, ale tak długo, jak im to pozwala wyciągnąć większe zyski, no to jasne, niech, niech to robią. Tutaj wzory mm, oszacowania ceny, no to widzimy, że D C F na przykład wskazuje cenę tysiąc sto złotych praktycznie. A jedyne takie wskaźniki, które pokazują niżej, no to jest Tangible Book, czyli to jest wartość księgowa, e, taka namacalna, czyli tutaj nie chodzi o te wartości niematerialne i prawne.
tylko o rzeczowe składniki wartości księgowej, już dokładnie nie pamiętam, jak to się mówi. No tutaj mamy to poniżej, to też ze względu na to, że oni skupują długi. To są rzeczy, które są właśnie no, niematerialne, nie możemy długu dotknąć, prawda? Więc dlatego tutaj mamy taką wycenę niż, niższą e, na, za pomocą właśnie tych asetów i, i tej wartości księgowej. E, ale no i też e, free cash flowy, one tutaj wyglądają bardzo negatywnie, ale jeżeli popatrzymy sobie na przykład na po prostu zyski tej firmy, no to widać, że ona ładnie, ładnie zarabia tutaj pieniądze. Ma też bardzo duży wzrost, to jest naprawdę świetne. No i w stosunku do innych firm z indeksu wypada bardzo dobrze. To jest również spółka dywidendowa, czego ja osobiście e, nie lubię. E, I to jest jedna rzecz, której ja za bardzo mm, nie rozumiem. Nie, nie spytałem pana Piotra, to byłoby moje drugie pytanie w czasie tej, tego wykładu. Po co? Jeżeli mamy spółkę, która jest tania, to czemu wypłacamy dywidendę, która jest podwójnie opodatkowana, bo nasza firma, czyli ten KRUK, płaci podatek od zysku i później już po zapłaceniu podatku wypłaca inwestorom tę dywidendę i ci inwestorzy jeszcze raz płacą podatek od zysku, od tej dywidendy. Więc jeżeli mamy tanią, tanie akcje, dlaczego nie skupić po prostu akcji własnych? Oni mają jakąś politykę, której się trzymają, że trzydzieści procent zysku jest wypłacane akcjonariuszom i po prostu tak robią. Ja nie wiem, czy może oni mają jakieś uzgodnienia z akcjonariuszami, że po prostu się zobligowali, taką mają strategię, to tego się trzymają, ale dla mnie to jest po prostu no, marnowanie pieniędzy. No okej, fajnie, płacą duże podatki, no świetnie, dzięki temu politycy mają więcej pieniędzy, mogą, e, no nie wiem, co oni z tym robią, rozdawać sobie pieniądze i kupować głosy. No oczywiście politycy też inwestują, służba zdrowia, szkolnictwo, edukacja, więc to też nie jest tak, że wszyscy politycy e, są źli, ale no wiadomo, myślę, że płatność dodatkowych podatków, jeżeli to jest niekonieczne, no nie jest tak dobra, a moglibyśmy zainwestować tą dywidendę na przykład w skup akcji własnych. No ale jeżeli ktoś bardzo lubi dywidendę, no to to jest taka spółka dywidendowa. Oni stabilnie płacą tą dywidendę mniej więcej i a, możemy jeszcze sobie zobaczyć dokładnie, jak oni to płacą, bo to będzie zapisane w e, cash flow statement, czyli rachunek przepływów pieniężnych. Tutaj mamy pozycję mm, cash for dividends. No i tak jak widzimy, tutaj mieli pie- problemy pieniężne, to nie płacili w dwa tysiące dwudziestym, ale tak to zawsze tę dywidendę płacą i to na naprawdę fajnym poziomie. To jest aktualnie około cztery do pięciu procent mm, ceny akcji rocznie możemy dostać.
Ale no nie ma niestety tego repurchase of stock praktycznie w ogóle. Niestety, więc oni nie skupują akcji własnych. Mimo tego, że prezes uważa, że one są tanie, dla nich posiadanie pieniędzy jest bardzo ważne, bo oni za te pieniądze kupują więcej długów i później mają większą działalność. No a jednak pozbywają się tych pieniędzy poprzez wypłaty dywidendy, ja to rozumiem. Niektórzy ludzie lubią dywidendy, no dla mnie to jest po prostu nieefektywne podatkowo. Lepiej wolałbym, żeby te wszystkie pieniądze zostały zainwestowane w na przykład odkupienie akcji własnych lub zainwestowane po prostu w działalność operacyjną. A tutaj widzimy issuance of stock, czyli oni odrobinkę akcji nowych tworzą. E, tutaj pan prezes powiedział, że to są akcje, które są tworzone za pomocą programów opcyjnych, czyli po prostu pracownicy pracują i za to jako wynagro- część wynagrodzenia dostają również akcje i opcje na akcje, a, ale nie tworzą oni tego po to, żeby zbierać pieniądze z rynku, nie brakuje im pieniędzy na szczęście, więc, więc tak czegoś takiego e, raczej nie robią. Spójrzmy sobie jeszcze na podstawowe wskaźniki, czy jest jeszcze tutaj coś ważnego, czego nie omówiliśmy. Spółka ogólnie wydaje się bardzo dobra. Możemy jeszcze sobie przeskrolować tutaj, e, co my tu mamy. No, Return on Invested Capital, czyli wzrost zainwestowanego kapitału. Tutaj widzimy w latach dwa tysiące trzynastym dwa tysiące siedemnastym to był, on był znacznie wyższy, ale teraz też jest na poziomie dwanaście procent, czternaście procent, piętnaście procent, osiemnaście procent, więc ten R O I C, wzrost zainwestowanego kapitału jest naprawdę, naprawdę korzystny. Widzimy, że spółka bardzo fajnie rośnie mm, i się rozwija. Co jest kluczowe, o czym jeszcze nie, nie wspomniałem, to jest to, że w ostatnich latach ta spółka bardzo, bardzo dużo kupiła nowego długu. Czyli oni wydali bardzo dużo pieniędzy, żeby kupić dużo długu i teraz na następnych latach, już na przykład w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, oni już tego długu tyle nie kupują, więc oni teraz będą zgarniać najprawdopodobniej większe zyski ze względu na te wszystkie długi, które kupili w przeszłości. Oni kupują długi, a później kontaktują się z, z tymi ludźmi, dłużnikami, kontaktują się i mówią: hej, zalegasz z pieniędzmi, może rozłożymy to na raty, um, spłać nam proszę zobowiązanie. Więc jak oni dużo długów kupowali przez ostatnie kilka lat, a teraz mniej, to możliwe, że będą mniejsze koszta, mniejsze nakłady, a więcej zysków w najbliższych e, okresach. No i co jeszcze jest fajne, to że Kruk działa na terenie całej Europy, nie mają problemu tutaj z um, rozprzestrzenianiem się na inne kraje. Polska to jest czterdzieści osiem procent, Rumunia dwadzieścia procent, Włochy dwadzieścia procent i Hiszpania osiem procent. Więc głównie Polska, ale mają tutaj fajną dywersyfikację również na, na inne kraje regionu.
Tutaj jest też bardzo dużo różnych mm, firm pomniejszych, które wchodzą w skład Kruka, które Kruk posiada i tam ma, no one są naprawdę różne, ale głównie właśnie związane z tą windykacją, czyli ze zbieraniem długów. Jeżeli popatrzymy sobie też na inne firmy, no tutaj akurat tego porównania nie mam, ale na inne firmy z tego samego sektora, z całej Europy, to Kruk wypada najlepiej. On ma bardzo dobrą rentowność w stosunku do, do reszty i też do odrobinkę on zrewolucjonizował mm, swój biznes, ponieważ oni mają inne podejście do dłużników. Oni nazywają ich klientami i w bardziej taki mm, miły sposób się z nimi komunikują i starają się na przykład rozłożyć te spłaty na raty, no i jakoś w taki dobry sposób podchodzą do tego klienta, że oni um, no mają po prostu duże, duże szanse na to, że ten dług zostanie spłacony po tym, jak oni się z nimi skomunikują. No a jeżeli tego to nie wyjdzie, no to wtedy po prostu sprawa trafia do sądu. No takie mamy prawo, prawda? Trzeba płacić swoje długi, nie można pożyczać pieniędzy i tego nigdy nie spłacać, bo to jest no po prostu kradzież. Myślę, że to jest wszystko ode mnie na temat Kruku, Kruka. Aktualna wycena jest dość niska, firma bardzo szybko rośnie i w ostatnim czasie miała bardzo duże inwestycje w zakup nowego długu, więc w przyszłości te przepływy pieniężne też najprawdopodobniej wzrosną. Dodatkowo ma bardzo fajną kulturę, no i w pewien sposób troszeczkę rewolucyjnie podchodzi do tego systemu zbierania długów. No na pewno rewolucyjnie patrzy na, na swoich dłużników i nie jest to firma, która może się, ona może mieć złą stygmę, że okej, to jest firma windykacyjna i, i ściąga długi, ale tak naprawdę no to nie, to nie jest taki biznes pokroju produkcja alkoholu, produkcja papierosów czy jakiś hazard. No oczywiście to nie ma znaczenia, czy mamy akcje tych firm, czy nie mamy, one i tak będą tak samo funkcjonować. No ale jeżeli komuś przeszkadza to, że ten Kruk właśnie zajmuje się windykacją, no to tutaj myślę, że takich moralnych e, problemów aż tak dużych nie powinniśmy mieć z tego względu, że no, tak naprawdę niemoralne to jest niepłacenie tych długów. Oczywiście to też zależy, od kogo pożyczamy. To nie jest tak, że pożyczamy pieniądze od kogoś z rodziny i mu na przykład nie spłacamy, tylko raczej to są wielkie instytucje finansowe, no ale wiadomo, jak pożyczamy pieniądze, no to warto je spłacić, tak? Kruk tutaj nie goni nikogo, nie bije tych ludzi. Często mamy takie, no może z filmów takie, wiadomo, zbieranie długów kojarzy się z taką przestępczością troszkę może, z takim nachodzeniem ludzi. Tutaj oni raczej starają się to robić w cywilizowany sposób i naprawdę dobrze im to wychodzi.
Dziękuję za poświęcony czas i mam nadzieję, że to Ci trochę rozjaśniło aktualną sytuację finansową Kruka, no i potencjał, jaki e, leży za tymi akcjami. Dzięki wielkie za wysłuchanie i życzę Ci miłego dnia. Do usłyszenia.